Cześć, witajcie. Jestem teraz na... Wow, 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 jaka logusy. Jestem teraz na... Przepraszam tak, że tak późno trochę, ale z chłopakiem pisałam. Także nie muszę się wam tłumaczyć. Zresztą. Tepniemy się do, bo tu ja widzę, że tu jest jakaś impreza. Jestem ciekawa jaka. Że kośnik TPA A nie Ambuzia. Że się tepniemy do niego. Wow, i to ostra impreza. Diana to hit. Hej, impreza. Wow. Jakie kolorowe, nie? Wow, i tu jest jeszcze jedna. Uuu. Wow, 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 wow. Wow, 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 lagusy, lagusy. Wow. Wow. Po fajerwerkach, dobra. No ty chyba sobie żartujesz. Zapraszam na imprezę. D I N O to H H L I V. Ui. D I to. Coś im odwala, no. Widzicie? No nie, jeszcze muzykę puścili. Dobra, już jestem z powrotem. O Jezu, jakie wybuchy. Aż sobie to ściszę trochę. Patrzcie, co się tu dzieje. Masakra.
No, kogoś no. Jezu, tak mi... Zobaczcie to. Jakie lagusy. A tu jest albino. Czekajcie, napiszę do nich. XR. <laughs> Siema. Co? Wow. To, że oni tu urzędują. Do dwóch napiszę. Słuchajcie, to jest najdziksza szalona impreza. Siema YouTube. Słuchajcie, macie pozdrowienia, także będzie to na pewno wstawione. Ja nie odpuszczę tego filmiku. Najwyżej jak coś mi nie wyjdzie, to... No to najwyżej to sobie wytnę coś tam, jakieś tam rzeczy czy coś, to... Podaj nazwę kanału. Tam, tak. Podam Ci, Eryk, ukośnik XE. Jezu, zreagowało mnie. Tak. R.
Rita Masterroad. Proszę, nazwa kanału Rita Masterroad. Także mamy jeszcze trochę czasu. Ja tu z nimi zostanę. Daliście mnie? To dobrze, <laughs> bo bym wam popsuła. Ten już szuka w sieci. Ja odcinek z tego robię, więc trochę zdziwko będą mieli, że odcinek zrobiłam, ale nie będę live'ów robić o tej porze. Jest dopiero 23:28, no to już jest za późno trochę, tak że jutro może jak będą ci dwaj koleżcy, to może live'a odpalę. Jak będą, oczywiście. To live'ika odpalimy. Także będzie zabawa. Super. Mhm. Napiszę mu. Już ci napisałam. Okej. Masz mój kanał? Masz mój kanał, czy nie? O, proszę. Już mi komentują filmik taki. Zapraszam Was. Zostawię Wam oczywiście linka w opisie do kanału Pawła, do mojego kanału i do kanału mojej koleżanki. Chociaż ona nie nagrywa, ale czasami. Także co? A, mam. Ej, ladży, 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 ej, ladży, lagi, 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 nie, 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 Eryk, proszę, nie, nie rób tego. Także, co powiedzieć, trochę się zdziwią, że nagrywam, ale cóż, linka.
Co? A, linka do kanału. To będzie odcinek XD.